Halo, halo, tu mówi Warszawa w podcaście Cyber, Cyber Fundacji Bezpieczna Cyberprzestrzeń. Witam Was bardzo serdecznie przy mikrofonie Cyprian Gutkowski. No a jest to, moi kochani, już słuszny, bo trzysta siedemdziesiąty piąty odcinek naszego podcastu Cyber, Cyber, tym razem Cyber, Cyber Raport. I znowu przed mikrofonem ja, Cyprian Gutkowski, już się przedstawiałem, ale no taka moja kolej rzeczy, że wituję się z Wami najczęściej, w zasadzie słyszycie mnie najczęściej, z czego ja bardzo się cieszę, wy nie wiem, ale słuchajcie, chciałem Wam przekazać kilka informacji, które w ostatnich dniach ukazały się w obszarze cyberbezpieczeństwa. Oczywiście ukazało się ich bardzo dużo, natomiast ja wybrałem te kilka, o których chciałem Wam powiedzieć. Szczególnie dla mnie bliska sytuacja związana z uczelniami. Ja to lubię omawiać te case'y. Jest to case, który omawialiśmy też we wrześniu, ale pojawiły się nowe informacje na temat Uniwersytetu Stanforda i wrześniowych ataków ransomware, gdzie skradziono dość sporą grupę danych osób. To będzie informacja numer jeden. Informacja numer dwa to informacja już z Polski, gdzie Facebook przegrał w sądzie i dlaczego jest to w sumie istotna informacja. Wreszcie informacja trzecia to Windows jedenaście otrzyma pojedynczą aplikację Teams, która połączy konta służbowe i konta osobiste. No i ostatnia informacja, którą mam Wam do przekazania, informacja czwarta, to luka w Windows SmartScreen, którą wykorzystują przestępcy, aby zaatakować nasze systemy. A więc tak jak mówiłem, przechodzimy do informacji pierwszej, informacja o Stanford. Chciałbym omówić niedawny incydent dotyczący właśnie Stanford University, gdzie dane osobowe aż dwudziestu siedmiu tysięcy osób, niektóre polskie uczelnie nie mają tylu studentów, zostały skradzione w ataku ransomware na Departament Bezpieczeństwa Publicznego Uniwersytetu, tak, to tego miejsca teoretycznie, które właśnie powinno strzec informacji, zajmować się bezpieczeństwem. Atak odkryto jeszcze w zeszłym roku, dwudziestego siódmego września, no a miesiąc później w grudniu uniwersytet potwierdził ten incydent, sam wszczął dochodzenie, no i teraz to dochodzenie przynosi efekty. Zawsze Wam mówię, że postaram się powiedzieć, co się dalej stało w sprawie. Sprawcy tak naprawdę nie uzyskali dostępu do innych systemów poza siecią tego Departamentu Bezpieczeństwa Uniwersytetu Stanforda. Zdaniem uniwersytetu nieuprawniona osoba lub osoby miały dostęp do tej sieci tego departamentu między majem a wrześniem, czyli praktycznie pół roku dostępu. Atakujący ukradli dokumenty, które zawierają dane osobowe dwudziestu siedmiu tysięcy osób, w tym daty urodzenia, numery ubezpieczenia społecznego, numery I D, numery paszportów, praw jazdy oraz inne dane, jakie mógł gromadzić departament. Dla niewielkiej liczby osób Te dane to mogły być także dane biometryczne, informacje zdrowotne, adresy e-mail z hasłami, nazwy użytkowników z hasłami, no i pytania i odpowiedzi związane z bezpieczeństwem, podpisy cyfrowe oraz informacje o kartach kredytowych z kodami zabezpieczającymi, czyli przyznacie, że grubo. Niewiele osób, podejrzewam, że to są osoby, które były bezpośrednio pracownikami tego departamentu no, bezpieczeństwa publicznego. Ciekawa też sytuacja, jak to zostanie wykorzystane. Stanford nie przypisał tego ataku do konkretnej grupy A P T, która mogłaby działać, natomiast grupa ransomware'owa Akira stwierdziła w październiku, że to oni stoją za atakiem, no i skradli aż czterysta trzydzieści gigabajtów z systemów uniwersytetu. Grupa opublikowała skradzione dane na swojej stronie w Darknecie, udostępniając je do pobrania za pomocą BitTorrenta. Akira była to grupa, która pojawiła się w marcu dwudziestego trzeciego roku, szybko zyskała właśnie, zyskała złą sławę, atakując ofiary z różnych branż. Do czerwca dwudziestego trzeciego Akira opracowała i wdrożyła szyfrator Linuxa, aby atakować wirtualne maszyny VMware'owe S X I, S X I, które są powszechnie używane. Zgodnie z rozmowami, z jakie i informacjami o rozmowach negocjacyjnych, które toczą się z grupą ransomware, ona domaga się okupów w wysokości od dwustu tysięcy do wielu milionów dolarów, oczywiście w zależności od wielkości tej organizacji, która została skompromitowana. No, jest to tak naprawdę kolejne też naruszenie ochrony danych w Uniwersytecie Stanforda, bo pierwsze miało miejsce jeszcze w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdzie został zaatakowany tak naprawdę serwer z Stanford School of Medicine, gdzie były tam dokumenty doktoranckie, więc to była ta kolejna już, kolejny już przykład ataku na olbrzymi uni-, Uniwersytet Stanforda. Informacja druga, którą Wam obiecałem, to Polska, gdzie Facebook przegrał w sądzie. Ciekawa sytuacja, oczywiście nie jest, nie mamy prawa anglosaskiego, gdzie precedens rządzi, no ale jednak Facebook przegrał w sądzie. Sąd zdecydował, że może w ogóle rozpatrywać tę sprawę, bo koncern Meta, właściwie Facebooka i Instagrama, przegrał sprawę dotyczącą zasadności tego, że zablokowano konta jednej z polskich organizacji pozarządowych. We wtorek trzynastego marca zapadł ten wyrok i kogo dotyczył? Społecznej inicjatywy narkopolityki S I N versus Facebook. S I N jest organizacją pozarządową, która od lat jest zaangażowana w promowanie wiedzy na temat szkodliwości narkotyków, szkodliwego wpływu ogólnie środków psychoaktywnych na życie i zdrowie Polaków. Członkowie biorą udział w pomocy, członkowie stowarzyszenia biorą udział w pomocy osobom uzależnionym. A kiedy miało miejsce już to zablokowanie kont? Zablokowanie kont miało miejsce w dwa tysiące osiemnastym, kiedy to Facebook zbanował strony i grupy S I N. Wówczas tłumaczył to naruszeniem standardów społeczności. Jakie te standardy społeczności Facebooka są, każdy wie. A na początku dwa tysiące dziewiętnastego usunięto jedno z kont na Instagramie, czyli też tak naprawdę platformie, która należy do koncernu Meta. Wtedy to S I N złożył pozew przeciwko gigantowi Mecie, przeciwko Facebookowi i zażądał publicznych przeprosin i przywrócenia dostępu do profilu oraz stron internetowych. W sprawę zaangażowała się fundacja, między innymi Panoptykon, która wspierała S I N. No i w tego trzynastego marca okazało się, że koncern Meta przegrywa i ma opublikować na Facebooku i Instagramie przeprosiny w terminie nieprzekraczającym miesiąca od uprawomocnienia się wyroku. Istotne jest to, że sąd stwierdził, że polski sąd jest właściwy do rozstrzygania spraw przeciwko Facebookowi i Mecie, mimo tego, że on swoją siedzibę ma gdzie indziej, jeżeli powód jest z Polski. To jest ta istotna informacja. No zobaczymy, jak to będzie też odebrane teraz na świecie i jak to będzie dalej się toczyło, czy będzie kolejne procesy takie z tym powiązane i jak zastosuje się wreszcie koncern do tego wyroku, bo no jeśli nie przeprosimy, to co nam zrobicie? Fundacja ogólnie Panoptykon, która wspierała S I N, stwierdziła, skomentowała wyrok słowami: wygraliśmy z Facebookiem, muszą przeprosić. Także to taka ciekawostka i zobaczymy też, co będzie się dalej działo i jak do tego wyroku podejdzie sam Facebook. Informacja trzecia to o Windowsie jedenaście, który otrzymuje pojedynczą aplikację Teams, która będzie łączyła konta służbowe i osobiste, bo Microsoft ogłosił, że wkrótce, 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 przepraszam bardzo, nie ta dykcja, ale radiowcem nie jestem, to mi musicie wybaczyć, że wkrótce udostępniona zostanie aplikacja Teams właśnie dla systemów, dla systemów zarówno Windowsowych, jak i Macowych, która będzie obsługiwała za jednym podejściem wszystkie rodzaje kont. Będą użytkownicy mogli przemieszczać się pomiędzy profilami z pracy, pomiędzy szkołą, osobistymi i to za pomocą w zasadzie jednego kliknięcia myszą, bez konieczności przelogowywania się na poszczególne konta. Ciekawi mnie, ile teraz będzie takich wpisów na Facebooku pomylonych kont, no ale to, to też ciekawe i wykorzystywania potem tego przez Teamsy, że ktoś pisze, bo teoretycznie Może być do tego sytuacja, że piszemy nie z tych kont właśnie rzeczywiście, tak jak to, to się dzieje na, na Teamsach, tak na Facebooku, tak też będzie teraz na Teamsach, że ktoś ze swoich prywatnych będzie przesyłał informacje służbowe, więc może dojść do wielu naruszeń bezpieczeństwa w naszych organizacjach. No i na to trzeba będzie uważać. Nowa aplikacja będzie dostępna dla klientów biznesowych już w kwietniu. Poprzez standardowy proces aktualizacji nie trzeba będzie niczego innego wgrywać, natomiast już jest udostępniana wersja poglądowa, ta testowa. W przyszłych wersjach użytkownicy Microsoft Teams będą mogli wybrać konto właśnie tym jednym kliknięciem i to się będzie pojawiało przed dołączeniem do spotkania, czyli teoretycznie w nasze kalendarze, rozumiem, zostaną zintegrowane. No i będziemy mogli wybierać, czy na to spotkanie, które mamy w kalendarzu, łączymy się ze swojego konta prywatnego, służbowego, szkolnego, uczelnianego. To będzie decyzja należała do nas, czyli pomyłek będzie na pewno bez liku. No i też wiemy, że również zostaną uaktualnienia, jeżeli chodzi o schemat nazewnictwa. Microsoft też, jak twierdzi, wsłuchał się w opinię użytkowników na temat potrzeb komunikacyjnych i ich preferencji dotyczących korzystania z Teamsów i opinia, którą otrzymał, była jasna. Użytkownicy chcą jednej aplikacji Teams bez przelogowywania się, a tak naprawdę tylko wybierania, z jakiego konta chcą pisać w danym momencie. No to tyle, czekamy na aplikację Teams jedną do wszystkiego. Informacja ostatnia, numer cztery, to o hakerach, którzy wykorzystują lukę w Windows SmartScreen, bo grupa przestępcza DarkGate wykorzystuje nową falę ataków, które wykorzystują lukę w Windows Defender SmartScreen, by ominąć kontrolę bezpieczeństwa i zainstalować fałszywe instalatory złośliwego oprogramowania. SmartScreen jest to funkcja bezpieczeństwa Windowsa, która wyświetla ostrzeżenie, gdy użytkownicy próbują uruchomić jakieś podejrzane pliki z internetu, które czy otrzymują mailami, czy też podejrzane z różnego rodzaju stron internetowych. Luka, podatność ta została mm, zapisana jako C V E dwa tysiące dwadzieścia cztery dwadzieścia jeden tysięcy czterysta dwanaście. Jest ona właśnie, tak wspomniałem, już w Windows Defenderze SmartScreen i pozwala specjalnie spreparowanym plikom pobierającym ominąć bezpieczeństwo. Microsoft co prawda naprawił lukę, jednak ona dalej jest wykorzystywana i jest możliwa do wykorzystania zwłaszcza w tych zainfekowanych systemach i potem przejście na, na te docelowe, do których się zmierza, ponieważ od dawna była wykorzystywana. Atak tak naprawdę zaczynał się od złośliwego e-maila z załącznikiem P D F, który zawierał linki wykorzystujące otwarte przekierowania z usług Google DoubleClick Digital Marketing, czyli D D M A, aby ominąć kontrolę bezpieczeństwa danego e-maila. No, gdy ofiara kliknęła w link, została przekierowana do serwera, który hostuje tam plik skrótu. Ten plik U R L-owski prowadził do następnego pliku skrótu, już hostowanego na serwerze, który był kontrolowany przez przestępców. Jeden skrót Windowsa otwiera drugi skrót na zdalnym serwerze i to skutecznie wykorzystuje tę lukę i powoduje automatyczne wykonanie złośliwego pliku M S I na danym urządzeniu. Te pliki M S I udają, że pochodzą z grafiki od Nvidia, czy też od aplikacji Apple iTunes czy Notion. Po uruchomieniu tego instalatora M S I podatność pozwoli na odszyfrowanie i uruchomienie złośliwego oprogramowania DarkGate na systemie, a po zainicjowaniu malware może kraść już dane, robić wszystko tak naprawdę, pobierać dodatkowe ładunki złośliwego oprogramowania, wstrzykiwać je do procesów, wykonywać logowanie klawiszy, zbierać informacje o logowaniu klawiszy, no i zapełniać zdalny dostęp w czasie rzeczywistym do naszego sprzętu. Firma Trend Micro informuje, że kampania wykorzystuje wersję DarkGate sześć kropka jeden kropka siedem, która w porównaniu ze starszą wersją jeszcze pięć zawiera szyfrowane konfiguracje X O R i nowe opcje konfiguracyjne i aktualizację wartości poleceń i systemów Command and Control. Pierwszym krokiem w ograniczeniu ryzyka związanego z tymi atakami i wykorzystaniem tej luki będzie zastosowanie aktualizacji z wtorku, która miała miejsce w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, z tych całych właśnie patchy, które dostajemy od Microsoftu. No i ona naprawia tę podatność. Trend Micro opublikował pełną listę wskaźników I O C dla kampanii DarkGate'a na swojej stronie internetowej i o tym wszystkim tak naprawdę możecie już dokładniej przeczytać w artykule, który znajduje się w artykułach, linkach do stron i artykułów, które znajdują się pod naszym podcastem, do czego serdecznie zapraszam. No a z mojej strony to szybki cyber, cyber raport. Zmieściliśmy się praktycznie prawie w piętnastu minutach, niewiele przedłużyłem, więc taka szybka garść informacji dla Was. Dziękuję Wam bardzo. Przy mikrofonie był Cyprian Gutkowski, a to był Cyber, Cyber Raport Fundacji Bezpieczna Cyberprzestrzeń. No i bądźcie cyberbezpieczni. Serdecznie Was pozdrawiamy.
Partnerem strategicznym podcastu Cyber Cyber jest ComCERT S A, lider na polskim rynku cyberbezpieczeństwa. Sprawdź nas na w w w kropka comcert kropka p l.